Czy alkohol naprawdę rujnuje dietę? A może to kolejny mit, który sprawia, że niepotrzebnie rezygnujesz z ulubionego drinka? Prawda o alkoholu i odchudzaniu może Cię zaskoczyć. Wcale nie jest taka oczywista. Alkohol to nie tylko procenty, to również kalorie. I to całkiem sporo kalorii. Na przykład taki kieliszek wina to około od stu dwudziestu do stu pięćdziesięciu kilokalorii. Piwo dwieście pięćdziesiąt kilokalorii, a kolorowy drink? Nawet czterysta. Ale nie chodzi tylko o kalorie. Alkohol zmniejsza Twoją silną wolę. To dlatego po kilku drinkach pizza o drugiej w nocy wydaje się genialnym pomysłem. Ale czy to oznacza, że na diecie nie wolno pić? Jeśli chcesz pić i nadal trzymać formę, oto kilka zasad. Wybieraj alkohol solo. Zamiast słodkich drinków lepiej postawić na wino, whisky czy czystą wódkę, którą popijesz wodą gazowaną zamiast sokiem. Ogranicz ilość. Jeden, maksymalnie dwa drinki na wieczór to klucz do sukcesu. Jedz mądrze. Zanim zaczniesz pić, zjedz posiłek bogaty w białko i tłuszcze. Pij wodę, dzięki czemu następnego dnia poczujesz różnicę. Podsumowując, alkohol sam w sobie nie sprawi, że przytyjesz, ale łatwo może prowadzić do złych wyborów. Najlepszym rozwiązaniem jest oczywiście całkowita rezygnacja z alkoholu, jednak jeśli nie chcesz tego robić, to pamiętaj, że kluczem jest umiar i rozsądek. Zaobserwuj po więcej treści dietetycznych.